Drugim byłem ja. Wszystko musi się skończyć, mawia Ludwik XV, bo Bóg mu tego nie pamiętał. Skończyło się więc bitwa pod Montereau. I jeszcze na dobranoc. Dwie kule wirtemberskie przyleciały gdzieś wysoko ponad nasze głowy i jak słomki na wiosnę zapadły na szpalera. Te kule puszczone od Bola są zawsze pod adresem ciur. Bywały dla naszych jeszcze cięższą boską plagą niż sam marszałek Lefebvre. Jeżeli gdzie w ciasnym miejscu lub na wąskim mostku przechód był zatamowany, a Lefebvre nadjechał, tropił bez litości ogromną trzciną z ogromnego karetniego hiszpańskiego ogiera Leverego Hussar i kantynierki, w którym także właściwych nazwisk nie szczędzi. Znały go ściury, znała go niewieścia konnica. Na jego pierwsze sakr zwijało się jakby z kłębka splątana cisza. Wszędzie są arcyksiążęta, arcybiskupi. W Galicji jest nawet arcystolarz, ale nigdzie nie ma arcyciury. A tym powinien był być par trois de conquête i par trois de naissance mój Onufry. Wysoki, pleczysty, chciwy łupu. Skory do kieliszka równie jak i do bójki. Kiedy odbierał rozkazy, wyprężył się jak struna, brzuch tył, pierś naprzód, stawał skosem jak pizańska wieża. Odpowiedź jego zawsze była: Słucham!
Bał się kozaków jak diabeł święconej wody. Wszystko to kazało nosić z niejaką pewnością, że był kiedyś w rosyjskiej służbie i że nie dopełnił potrzebnych formalności przy podaniu swojej dymisji. Jeżeli gdzie kto schylony nad jakim hauptmanem lub praporszczykiem, ściąga z niego czegoś ściąga. Właśnie nie zdołali koledze, albo sylabizuje po szwach i zakładkach najmniejszej odzieży. Czy nie doczyta się gdzie zaszytego dukata lub talarda? Pewnie, mój Onufry, jeżeli kto szuka furażu, nie w stajni, nie w stodoli, ale po szufladach i kufrach. Pewnie. Mój Onufry. Słuchacie mnie. A ja fletę.